Proszę.
Halo, słuchamy Radio Maryja i Telewizja Trwam. Bardzo proszę.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica.
Teraz i zawsze.
Witam wszystkich ojców. Chciałem się przedstawić. Mam na imię Jarek. Jestem z parafii Ojców Paulinów. Ja chciałem się podzielić takimi kilkoma refleksjami w nawiązaniu do tego, co ojcowie przed chwilą mówili.
A przepraszam, to pan jest tym Jarkiem, o którym może... Nie, to nie ten Jarek.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Mamy kilku Jarków, <laughs> okazuje się dosyć popularny.
Zdecydowanie.
Tak, zdecydowanie tak. Ja bym chciał zacząć jakby troszeczkę od początku, bo ojcowie to poruszali, że bardzo ważne jest w tym dawaniu przykładu innym najpierw to, żebyśmy sami byli mocni. I tutaj rzeczywiście ważna jest nie tylko wspólna modlitwa, nie za chwilę powiem, jak ona wygląda w naszej rodzinie, ale też wspólne uczestnictwo we mszy świętej. I też za chwilę kilka słów o tym. My spotykamy się zawsze wieczorem, chociaż to też czasami nam ucieka z różnych względów, wiadomo jak to bywa, ojciec już też mówił o tych trudnościach na modlitwie, ale generalnie rzeczywiście staramy się codziennie wieczorem spotkać na wspólnej dziesiątce różańca. Jest to odmawiane wspólnie, tam dzielimy się Zdrowaś Mario, prawda, każdy ma po dwie Zdrowaś Mario, jest wspólne intencje. Wcześniej jeszcze, to też jest ważne, czytamy w tej chwili, od jakiegoś czasu czytamy Ewangelię z dnia, jest jakby kilka słów dotyczących tej Ewangelii, takich najważniejszych, żebyśmy sobie po prostu te pewne rzeczy przyswoili. Później jest dziesiątka różańca. Wcześniej oczywiście są też wspólne intencje, oprócz takich nazwijmy intencji generalnych, typu za nasze świętej pamięci babci, której już z nami nie ma, czy za dziadków. Są bierz, różne bieżące rzeczy, które, prawda, dotykają i tutaj każdy z nas, łącznie z dziećmi, może, może te intencje podawać. No i później oczywiście, yy, mówię, ta, ta modlitwa jest takim dla nas zawsze tym takim zwieńczeniem dnia, ale też takim umocnieniem. No i druga radość wielka dla nas osobiście i ogromne umocnienie to jest wspólna niedzielna msza święta. I tutaj też e, chcieliśmy podziękować przy okazji. Kilka słów uznania dla ojca Marcina za nasze msze paulińskie, dziecięce o trzynastej. Jest to dla nas wielka radość i myślę, że dla wielu małżeństw, które tam się spotykają. A dla nas w sposób szczególny jeszcze to i dla mnie jako ojca, ponieważ ja już jestem takim ministrantem ponad trzydziestoletnim stażem. W tej chwili służą ze mną również moi synowie. Dwaj. Mam trzy, mamy trzech synów.
Czyli panie Jarku, ja wejdę panu w słowo, msza święta jako wydarzenie rodzinne.
Tak. Tak, zdecydowanie.
Nie tylko msza święta dla samych dzieci, ale dla całych rodzin.
Nie, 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 zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. A mówię jeszcze dla mnie osobiście i myślę, że dla, dla też chłopaków moich, właśnie to możliwość wspólnego bycia przy ołtarzu. Ja wiem z własnego doświadczenia, że ta ministrantura czy lektorstwo późniejsze, które w różnych okresach różnie wyglądało, było dla mnie też taką ogromną siłą w mojej drodze życiowej w czasach, chwilach trudnych, dlatego że trudno było mi sobie wyobrazić, że rzeczywiście mógłbym z tego zrezygnować poprzez odejście, poprzez jakieś trudności, które by tam. Ale to mówię, i te dwie jakby rzeczy powodują, że my się wzmacniamy. Że my się wzmacniamy. I w tym momencie umocnieni jako rodzina możemy rzeczywiście, trwając przy Bogu, trwając wspólnie, dawać to świadectwo innym. Bez tego po prostu to nasze świadectwo rzeczywiście byłoby słabe.
Panie Jarku, a czy dzieci zawsze tak chętnie z wami klękają do modlitwy?
To znaczy powiem tak, oczywiście są czasami dni, kiedy są zmęczone, kiedy szczególnie przeciągniemy może leciutko ten czas powyżej godziny dwudziestej, kiedy powiedzmy jeszcze jesteśmy wszyscy w cudzysłowie, bo i mi czasami zdarza się oko przymknąć um, przy modlitwie, jeśli szczególnie dzień był gdzieś ciężki w pracy. E, więc, e, więc jeśli rzeczywiście ten, to nie ma generalnie problemu i jest to już taki, taki rytm w miarę stały. Natomiast mówię, są rzeczywiście czasami, że coś tam się przedłuży i, i, i już nie męczymy. To nie jest tak, że, że jesteśmy bardzo zmęczeni i o dwudziestej drugiej już mówimy niekoniecznie, nie, więc to, to też tutaj trzeba znać umiar. To też ma być taki czas radosny, radosnej modlitwy, ale zdecydowanie rzeczywiście nie ma z tym problemu, w sensie takim, że, że jest to, że jest to dla nas jakby no takie już naturalne.
A jak rodziła się właśnie, jak rodził się, rodziła się u was ta idea rozstawiania tego namiotu spotkania z Panem Bogiem? Przecież z małżonką pochodzicie z różnych zapewne środowisk. Czy mieliście wspólne marzenia o rodzinie i czy to, co teraz realizujecie, jest realizacją tychże wcześniejszych marzeń jeszcze z okresu narzeczeństwa?
To znaczy my mieliśmy, my mieliśmy, <laughs> powiem tak, my mamy ten ogromny dar i łaskę Bożą, że poznaliśmy się w duszpasterstwie ojców jezuitów. E, więc my niejako byliśmy wcześniej uformowani troszeczkę. Natomiast ta modlitwa wspólna z dziećmi, ona też nie była od początku. Wiadomo, że dzieci wcześniej były małe, one też musiały dojrzeć. To dochodziło stopniowo. Natomiast nam o tyle było łatwiej, ale szukaliśmy też, mm, szukaliśmy też dla siebie takiego środka w miarę jakby ukształtowanego. Wiadomo, że ta dziesiątka różańca ma jakby taką swój taki kręgosłup, prawda? Do niego łatwo dodać intencje. I jest to też modlitwa, którą zresztą przecież czy Matka Boża, czy Ojciec Święty wielokrotnie prosili o dar modlitwy różańcowej. No wiadomo, że trudno odmawiać cały różaniec, więc tu też nie o to chodzi, ale to był dla nas, to znaczy to tak naturalnie się zrodziło, że rzeczywiście potrzeba i jakby, że to będzie to dobre. A Ewangelia to z kolei doszliśmy do tego ostatnio, ponieważ były wspaniałe rekolekcje, prowadził ojciec Zbigniew, zresztą którego ojcowie też gościli ostatnio z ojcem Marcinem, gdzie zachęcał ogromnie właśnie do czytania Pisma Świętego codziennie.
Tak, tak, w radiu.
I tak postanowiliśmy, spróbowaliśmy i się to przyjęło. I rzeczywiście jest to. E, Także to, to, to było już akurat Pismo Święte było, czy czytanie Ewangelii było dodane w ostatnich dwóch miesiącach na przykład, nie? Mhm. Więc to czasami rzeczywiście te pewne rzeczy tak one się tam rodzą.
A jak dzieci zareagowały i reagują na, te, na ten punkt dnia wspólnego?
Rodzą. Nie, no e, tu nie było problemu, tu jakby nie było oporów jakichś, no, no czy trudno to nazwać oporami, no w każdym razie y, nie było to przyjęte, nie wiem jak to nazwać, no czasem trudno to słowa z niechęcią, czy że coś tam dodajemy, prawda, kolejnego, że rozbudowy.
Czyli jak coś naturalnego bardzo.
Tak, tak, także tutaj jakby pod tym względem, pod tym względem, tym bardziej, że czasami jeśli się wybieramy na trzynastą, a zdążymy, to na przykład w niedzielną mszę to jeszcze tą Ewangelię staramy się krótko opowiedzieć, żeby w cudzysłowiu <laughs> przygotować nasze pociechy do tego, co później ojciec...
No tak, żeby dzieci już wiedziały, co usłyszą.
Tak jest, dokładnie, żeby troszeczkę wprowadzić jakby w ten. Ale wracając jakby do tego zasadniczego, tego o czym wcześniej rozmawialiśmy, to co ojcowie podkreślali. Ja mam też takie przekonanie, że obecnie rzeczywiście ważne jest nie tyle mówienie o Bogu, bo to każdy może mówić, prawda? W Piśmie Świętym też jest powiedziane, nie każdy, który mówi, Panie, Pan Jezus jest moim Panem, prawda, czy jesteś, jest to ten. E, Ważne jest to świadczenie swoim własnym życiem. I czym świadczymy? E, Świadczymy nie tylko postawą i, i swoją, i zasadami, ale również przyznawaniem się do Boga. I też to takie wrażenie z ostatniego czasu, które ja mam, szczególnie, że, że może u nas w Polsce jeszcze to nie jest jakby takie powszechne, ale zaczyna być, zaczyna być taka, taka wyraźna rzecz, widoczna rzecz. Czasami trzeba mieć odwagę przyznać się do Boga, że, że Bóg jest ważny w naszym życiu, że jest ważny w naszym małżeństwie, że jestem osobą wierzącą. W ślad za tym opowiadam się za pewnymi, pewnymi rzeczami, które Kościół czasami niewygodnie dla innych głosi i my to akceptujemy. I, i to czasami rzeczywiście w rozmowach z innymi jest to, jest to, jest to taka odwaga, że trzeba powiedzieć tak, ja, ja w to wierzę, ja, ja to popieram, ja uważam, że to jest, że to jest dobre. I w tym momencie właśnie to z kolei znów na chwilę powrót, tam, to umocnienie w rodzinie to, to jest właśnie tym, co nas wzmacnia, żebyśmy potrafili. I to też pozwala nam, i to też pozwala nam trwać w tym życiu codziennym z Bogiem, bo wiadomo, że do kryzysów i problemów doświadcza każde małżeństwo.
No właśnie chciałem się o to zapytać, czy również w waszej rodzinie, która stara się być rodziną świętą, bo taka jest natura naszego życia, wszyscy chcemy być święci i ten zadatek świętości w sobie rozwijamy, czy również pojawiają się problemy, czy te tak zwane kryzysy? Jak je wówczas rozwiązujecie?
To znaczy, powiem tak, no kryzysów nie unikniemy, to, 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 to nie jest banał. Wiadomo, że kryzysy przechodzi każdy z małżeństw. Nie ma małżeństw idealnych.
No idealnym małżeństwem, no to może było małżeństwo świętej rodziny, prawda? Natomiast być, to też nie wiemy do końca, czy tam jakichś problemów, prawda, między świętymi.
Wiadomo, że ideały zawsze realizujemy, nie? Ale kiedy te problemy się pojawiają, to jest normalna kolej rzeczy.
Dokładnie, dokładnie, pojawiają. Natomiast powiem tak, dla nas, myślę, odpowiem głównie za siebie, ale myślę, że po części za żonę. Dla nas ogromnie ważne jest, jest właśnie możliwość uczestnictwa w Eucharystii, przyjmowanie Komunii Świętej. I to robimy zawsze w niedzielę z dziećmi. Więc to jest to, co też ojcowie wcześniej podkreślali, że to jest właśnie to ważne, że nie wypychamy dzieci, a sami zostajemy gdzieś z tyłu. I ta potrzeba tego bycia z Jezusem właśnie tak blisko przez komunię, to powoduje, że, że czasami te, te kryzysy, czy te problemy, czy te pokusy, które przecież do nas wszystkich docierają w mniejszym lub większym stopniu, one właśnie udaje się pokonywać tym, że chcemy być blisko Boga, że nie chcemy tracić tego kontaktu, tego szczególnej, szczególnej więzi, o której zresztą ojcowie też ostatnio dużo wspominali, mówiąc o Eucharystii, prawda?
Mhm.
Gdzieś tam w audycjach się ten temat przewijał. A dla mnie osobiście jeszcze wrócę na chwilę, też kwestia właśnie bycia lektorem.
Panie Jarku?
No trudno być lektorem, jeśli, jeśli pewnych rzeczy w życiu nie trzymamy się pewnych zasad. Chociaż mówię, jest to rzeczywiście czasami trudne i, i ten.
Czyli można, czyli bycie przy ołtarzu i bycie realiz- ojcem rodziny, realizowanie powołania do liturgicznej służby ołtarza, to jest ten trud, który pozwala z drugiej strony utrzymać się przy Panu Bogu.
Ojcem rodziny. Tak, tak, zdecydowanie tak.
Panie Jarku, bardzo dziękuję za tę rozmowę.
A jeszcze, przepraszam, dosłownie jedno, dwa zdania.
Tak?
E, jeszcze chwilę, jeśli mogę, to poproszę, nawiązując właśnie do ostatniej, jednej z ostatnich Ewangelii. Bardzo prosiłbym, to mam taką myśl, która się w tej chwili zrodziła. E, w jednej z ostatnich Ewangelii z dnia było o tym, jak Pan Jezus mówi do świętego Piotra, e, że ty jesteś Kefas, czyli ska, skała, prawda? I rozważając te słowa w ciągu dnia, one dotarło do mnie, że, że osobiście, no bo to jakby ja rozważałem, że ja jako ojciec rodziny mam być też tą skałą dla mojej rodziny. Że na tej skale ta rodzina ma się wspierać. I tu jest to, co też ojcowie mówili wcześniej, rola ojca. I to trzeba sobie uświadomić, jak bardzo dużo rzeczywiście od nas jako ojców zależy. To my mamy być też takim kefasem, tą skałą w tym naszym mikroświatku, czyli w naszej rodzinie. To tyle.
Na której buduje się dom, dom rodzinny.
Tak, dokładnie.
Panie Jarku, serdeczne i ogromne pozdrowienia dla małżonki, również dla tych najmłodszych pociech.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję za to świadectwo
I dla ojca.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
i za rozmowę.
Bogiem.
Chwała Panu, szczęść Boże, dziękujemy.
pięćdziesiąt sześć sześćset pięćdziesiąt siedem zero zero jedenaście, pięćdziesiąt sześć sześćset pięćdziesiąt siedem zero zero dwanaście. Słuchacze z zagranicy wybierają czterdzieści osiem pięćdziesiąt sześć bądź wcześniej jeszcze jedenaście ze Stanów Zjednoczonych i z Kanady i dalej pięćdziesiąt sześć sześćset pięćdziesiąt siedem zero zero trzynaście, sześćset pięćdziesiąt siedem zero zero czternaście. O tym, że rodzina jest powołana do tego, by świadczyć przez samo swoje istnienie, rozmawiamy dzisiaj w naszym studio, w studio Radia Maryja i w studio Telewizji Trwam. Gościem dzisiejszym naszego programu jest ojciec Marcin Ciechanowski, Paulin. Pan Jarek mówił o świadectwie o tym, jak właśnie to, co często nam gdzieś we współczesnym świecie umyka, jak ołtarz i bycie w kościele współczesnym ojcom pomaga być mężem, ale zarazem nie tylko mężem małżonki, ale mężem Bożym.
No tak, przede wszystkim. Sam zresztą powoływał się na, <clears throat> na tę Ewangelię, gdzie sam Chrystus mówi o domu, który był zbudowany na skale, nie na piachu. <clears throat> I wiemy wszyscy, bo może te domy były identyczne, może były tak samo skonstruowane i okazuje się, że o wytrzymałości tego domu decydują nie okna, nie drzwi, nie jakieś piękne rzeczy, meble czy dywany, <laughs> tylko fundament, czyli to, czego nie widać, czyli nasza relacja z Bogiem, której nie widać, prawda? Moje trwanie przy Bogu jak na skale, że mam ten czas i koniec. Tego skały się raczej nie przesuwa, <laughs> jak się chce przejść.
Tak, to jest mocna podstawa do budowania przyszłości i domu, który ma trwać i no, który ma być odporny na wszelkie wichry, zawirowania życiowe.
Tak. Tak, życie jest pełne przeciwieństw, ale no tak, budowanie na takim piasku, na modlitwie powierzchownej, szybkiej, rozproszonej, bo nie ma czasu. Potem trudno dziwić się, że taki dom no, nie wytrwa.
Czyli rodzice muszą znaleźć miejsce, by zakorzenić się w Panu Bogu, zakorzenić swoją rodzinę w Bogu. Muszą mieć ten czas, kiedy rozstawią ten namiot spotkania, czyli ten czas modlitwy. To, to miejsce w ciągu dnia i tę przestrzeń, gdzie wchodzą w relację z Panem Bogiem poprzez modlitwę.
Tak, tak, oczywiście, że tak. Bez tego <laughs> nie ma fundamentu. Fundamentem jest właśnie ta relacja z Bogiem, taka niewidoczna.
Pismo